Makarios. Może kojarzyć się z makaronem i dotyczy życia bóstw. To znaczy, że w jakiś sposób wiąże się z latającym potworem spaghetti, który jest makaronem i jest bóstwem. Ale to, co jest dla nas ważne, to to, że jest to pierwsze słowo kazania na górze Jezusa. Słowo Makarios jest przełożone w Biblii jako błogosławiony, bo właśnie osiem błogosławieństw jest pierwszymi słowami, które pojawiają się w kazaniu na górze Jezusa. I to słowo błogosławiony jest dość problematyczne, bo błogosławiony to po polsku dobrze mówiony, to znaczy ktoś, komu się dobrze życzy, co po grecku nie brzmiałoby makarios, ale brzmiałoby eulogumenos. W związku z tym, co to znaczy makarios? Makarios znaczy po prostu szczęśliwy. Więc nie mielibyśmy do czynienia z ośmioma błogosławieństwami, tylko z ośmioma szczęśliwościami albo ośmioma makaryzmami. I teraz tak, jeżeli to znaczy szczęśliwy, to y, zastanówmy się, y, jakie są inne słowa po grecku, które znaczą szczęśliwość, bo to nam podpowie, o co chodzi z tym całym makaronem y, czy makarios. Więc mamy słowo y, y, eudaimonia, które oznacza szczęście, i eutychia między innymi. Eudaimonia oznacza szczęście, w którym mamy takiego dobrego ducha nad sobą, jakiegoś ducha opiekuńczego, który dobrze nam robi. A z kolei eutychia to takie szczęście, które oznacza szczęśliwy traf, jak wygranie w totolotka albo znalezienie portfela pełnego pieniędzy, którego, który oczywiście oddamy na policję. A makariotes, które bierze się od słowa makarios, to oznacza szczęście, które jest właściwe tym, którzy piją nektar i jedzą ambrozję, czyli bogom. Czyli mamy osiem szczęśliwości, które są zestawione z ośmioma klęskami w zasadzie, jakimiś porażkami, głód, prześladowanie, smutek. To się nie skleja z obrazem olimpijskiej szczęśliwości, nie skleja się z obrazem półnagich bogiń i umieśnionych herosów, którzy popijają wyborne trunki. Nie, to nie jest to szczęście. Ale Jezus przedstawia nam Te tragedie różne życiowe jako jakiś swój program szczęścia, taką mowę programową w kazaniu na górze, które jest centralnym nauczaniem Jezusa o tym, kim ma być chrześcijanin. Więc o co w tym wszystkim chodzi? Pewną podpowiedź może stanowić dla nas źródłosłów słowa Makarios. Źródłosłów, który wywodzi się z egipskiego. W egipskim to słowo, o którym mówimy, też oznacza jako, jakieś szczęście. To jest szczęście bogów, które może być dostępne ludziom po śmierci. Na czym polega to szczęście? To szczęście, zwłaszcza w kulcie Ozyrysa, polega na tym, że wchodzi się do raju Ozyrysa, a nawet staje się jak Ozyrys. I kim jest Ozyrys? Ozyrys to Bóg, który ma absolutnie pogmatwaną historię. Z jednej strony miał żonę, która była jego siostrą, z drugiej strony został zamordowany i poćwiartowany, a ta żona go potem poskładała z kawałków i zmartwychwstał. Więc widzimy, że słowo Makarios ma związek z bóstwem, ma związek ze wskrzeszeniem, ze zmartwychwstaniem, czyli mamy tutaj coś, co bardzo mocno wiąże się z Chrystusem. My, podążając drogą błogosławieństw, ośmiu błogosławieństw, możemy stać się jak Chrystus, możemy wejść do Jego raju i możemy jak On zmartwychwstać. Czyli mamy program ośmiu szczęśliwości, ośmiu szczęśliwości podszytych smutkiem, które mają taki paradoksalny charakter. I po co to wszystko? Wydaje mi się, że z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że Bóg jest trochę paradoksalny, że jest wielki, a staje się mały, będąc człowiekiem, że jest wszechmocny, a pozwala nam robić co chcemy, że jest sędzią, a przebacza. Jest szereg paradoksów i na drodze paradoksów, które są zakreślone w ośmiu błogosławieństwach, my możemy do tego Boga się zbliżyć. Jest też drugi powód. Drugi powód jest taki, że Chrystus, stając się człowiekiem, doświadczał tych wszystkich nieszczęść, które są opisane w błogosławieństwach. I my, idąc drogą, czy śledząc te błogosławieństwa, możemy stać się jak On, bo On utożsamia się z nami, z naszymi tragediami i możemy stać się Chrystusem, Chrystusem, który zmartwychwstał i który chce nas wziąć do swojego nieba. A jeśli to wszystko, co mówi Mateusz w kazaniu na górze, co nam przekazuje, jest dla nas zbyt skomplikowane, to mamy też świętego Jana, który podaje tylko jedno błogosławieństwo. Błogosławieni, którzy nie widzieli, a uwierzyli. Wiara jest tą drogą, na której możemy stać się podobni do Chrystusa prosto, pewnie i szybko.